Miasta mogą wykorzystywać dane oraz inteligentne systemy do zarządzania drogami przede wszystkim po to, żeby wspierać procesy decyzyjne na różnym poziomie, zarówno te na poziomie strategicznym, czyli gdy mówimy o na przykład planowaniu rozwoju infrastruktury w skali całego miasta, rozwoju czy modernizacji infrastruktury, która jest związana z rozbudową miasta, powstawaniem nowych osiedli, ale również procesy decyzyjne takie codzienne związane z utrzymaniem infrastruktury w należytym stanie. Miasta korzystają z inteligentnego zarządzania drogami w taki sposób, że mogą szybciej podejmować decyzje. I mogą podejmować decyzje nie w oparciu o przeczucia, ale w oparciu o wiarygodne, aktualne dane. System może wspomagać urzędnika właśnie w podjęciu konkretnej decyzji, może alertować go o konieczności wykonania działań, może informować go, że na danym odcinku kończy się gwarancja, a tu jest remont do wykonania. Może informować go chociażby o tym, że zniknął znak drogowy, który powinien stać i to zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego, albo może informować go, że należy zoptymalizować strefę płatnego parkowania, ponieważ obecna nie działa, czyli rotacja na miejscach parkingowych jest po prostu zbyt niska i strefa nie spełnia pokładanych celów. W skrócie mówiąc, inteligentne systemy do zarządzania drogami przejmują część obowiązków urzędnika, właściwie wspomagają go swoją, nie chcę powiedzieć inteligencją taką wprost, ale w pewnej części sztuczną inteligencją, wspomagają go algorytmami, wspomagają go danymi, po to, żeby mógł się skoncentrować na prawidłowych decyzjach.
Jednym z ciekawszych przykładów skutecznego i nowoczesnego zarządzania infrastrukturą jest projekt, który mamy przyjemność realizować z Zarządem Dróg Miejskich w Warszawie. Projekt dotyczy rotacji na miejscach parkingowych w dwóch dzielnicach. Mamy już taki jeden projekt za sobą również dla miasta stołecznego Warszawy. To jest przykład kompletnego wykorzystania możliwości, jakie daje nam technologia. Do dzisiaj te same prace wykonywało kilkudziesięciu bądź też kilkuset studentów, którzy to nie byli w stanie mimo wszystko, mimo swojego wysiłku dać takich efektów jak wykorzystanie technologii, którą w tej chwili zaprzęgliśmy do tego projektu. W dużym skrócie musimy przez 24 godziny na dobę na określonych terenach zweryfikować, jakie jest napełnienie strefy płatnego parkowania, kto tam parkuje, skąd przyjechał, ile przebywa. To pozwala w bardzo prosty, ale też skuteczny sposób dobrze projektować strefy płatnego parkowania.